Dzień dobry, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku Sofy Sportowej. Iga Świątek w półfinale turnieju Cincinnati Open po raz trzeci. Nasza tenisistka osiąga tę fazę turnieju właśnie w stanie Ohio. Tym razem zmierzy się o finał z Jeleną Rybakiną, która pokonała Arinę Sabalenkę dosyć gładko sześć do jednego, sześć do czterech i my sobie oczywiście opowiemy o tym spotkaniu, o tym, co oczywiście poprzedzało to spotkanie, czyli jak wyglądał mecz Igi z Kalińską i w jaki sposób Rybakina pokonała liderkę światowego rankingu. Jakie widzimy szanse przed tym spotkaniem? Chyba małą faworytką, tak jak tutaj piszemy w tytule, wydaje się Jelena Rybakina, patrząc na specyfikę kortu, patrząc na formę, z jaką tutaj dotarły obie tenisistki do tej fazy turnieju. No tak się wydaje, że Kazaszka w tym momencie ma przed tym meczem niemałe szanse na wygraną. Natomiast to wciąż będą tutaj bardziej nasze dywagacje niż coś, czego się trzeba trzymać kurczowo i tylko będzie jedyną prawdą, ponieważ jedyna prawda wyjdzie w niedzielę na kort i tam wszystko zostanie zweryfikowane. Natomiast drugi półfinał pomiędzy Jasmine Paolini a Weroniką Kudermietową również zapowiada się ciekawie. Warto podkreślić, że Włoszka, pokonując Coco Gauff w ćwierćfinale turnieju w Cincinnati, sprawiła, że Iga Świątek, wygrywając cały turniej w Cincinnati, będzie w stanie objąć pozycję wiceliderki rankingu W T A i zdetronizować z tego miejsca właśnie Coco Gauff. Także wszystko w rękach Igi Świątek, ale bez wątpienia najpierw trzeba zrobić ten pierwszy krok. Także zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek, do subskrypcji naszego kanału, do łapek w górę oraz dyskusji w komentarzach. Dziękujemy Wam bardzo za relację live z meczu z Anną Kalińską i oczywiście zapraszamy już na niedzielę. Jeżeli nic się nie zmieni, prawdopodobnie Rybakina kontra Świątek o godzinie dziewiętnastej czasu polskiego w niedzielę. Także tym razem organizatorzy i ogólnie tutaj wszystkie czasy są dla nas, Europejczyków, bardzo łaskawe, jeżeli chodzi o mecze Igi Świątek i miejmy nadzieję, że tak właśnie zostanie. Ale oczywiście zanim opowiemy sobie o tym szlagierze, o tym dziesiątym spotkaniu pomiędzy Rybakiną a Igą Świątek, no to trzeba najpierw opowiedzieć o tym, jak Iga do tego półfinału dotarła, pokonując Annę Kalińską sześć do trzech, sześć do czterech. Trzeba przyznać, że to był mecz dosyć szarpany, w którym trudno było złapać rytm naszej tenisistce, przede wszystkim przez to, jaki tenis prezentowała Kalińska, która już po trzecim gemie poprosiła przerwę medyczną, tam został założony bandaż na jej lewą łydkę. No i tak w tym pierwszym secie po bardzo dobrym starcie Igi, wygrywając szybko dwa gemy w naprawdę dobrym stylu, grając bardzo bezpiecznie, ale ofensywnie, intensywnie, wszystko tutaj się zgadzało. Kalińska, tak troszkę debatowaliśmy nad tym, czy będzie w stanie dokończyć ten mecz, czy też nie, patrząc na to, w jaki sposób chodziła po korcie, jak odpuszczała pewne piłki. Natomiast to była wciąż tenisistka bardzo, ale to bardzo skuteczna, przede wszystkim kiedy miała piłkę blisko swoich zasięgów i potrafiła, widać ewidentnie, że rozluźniona tym, że można powiedzieć ma jakąś tutaj wymówkę na to, że może tego meczu nie wygrać, że faktycznie te wszystkie dywagacje na temat planu gier, o których już Wam tutaj opowiadaliśmy oczywiście wczoraj, No i do tego doszła jeszcze ta zatejpowana łydka. To wszystko mam wrażenie, że sprawiło, że Kalińska miała idealnie tutaj podporządkowaną odpowiedź na to, jeżeli coś się nie uda. No i faktycznie zaczęła grać luźno, ma przecież ten potencjał ofensywny. A oczywiście nigdy nie gra się łatwo przeciwko takiej tenisistce, która faktycznie e, ewidentnie widać, że coś jej doskwiera, ale kiedy ma piłkę na rakiecie, potrafi nas rozrzucać po korcie. E, myślę, że też w sytuacji Igi Świątek to nie było proste, ponieważ widząc rywalkę po drugiej stronie, która w ten sposób gra, ty nie chcesz robić błędów, chcesz grać jak najbezpieczniej, natomiast jeżeli grasz bezpiecznie, no to czasami brakuje tej jakości uderzeń, brakuje tej mocy, no i wtedy Kalińska była w stanie to wykorzystać, natomiast Iga w tym pierwszym secie spokojnie doserwowała, można powiedzieć, tego seta, pomimo tego, że miała swoje szanse już przy pięć do dwóch, to dopiero przy swoim serwisie przy stanie pięć do trzech była w stanie tego seta wykończyć. Tak jak mówiłem, ten set był dosyć chaotyczny, Iga nie ustrzegła się błędów. Nie mogę powiedzieć, że tutaj Iga, docierając do tego półfinału, gra swój najpiękniejszy tenis, najlepszy tenis, jaki kiedykolwiek widziałem. To myślę, że jest taka ocena sześć na dziesięć, to jest taka dosyć optymistyczna, jeżeli chodzi o te wszystkie trzy mecze, ale na pewno trochę brakuje błysku, choć o tym błysku sam wspominałem, że na pewno nie ma co się go spodziewać z Cincinnati, bo miejmy nadzieję, że go zobaczymy podczas U S Open, ale wyniki bez wątpienia są i to jest, myślę, najważniejsze, nabijać te kolejne spotkania przed tym najważniejszym turniejem wielkoszlemowym w U S Open. Druga partia, w której to Kalińska po raz kolejny jako pierwsza została przełamana. No i tutaj muszę się zatrzymać przy jednej sytuacji, która się powtarza. Trzy mecze rozegrała jak na razie Iga Świątek podczas turnieju w Cincinnati i trzykrotnie, kiedy przełamywała swoją rywalkę w drugim secie, robiła to zawsze jako pierwsza, od razu przegrywała swoje podanie. Tak samo było z Potapową, wygrywała dwa do jednego, przegrała swój serwis na dwa do dwóch po raz pierwszy w meczu. Tak samo było z Kirsteą, wygrała e, mm, serwis rywalki na jeden do zera, przegrała swój serwis na jeden do jednego po raz pierwszy w meczu. No i później dokładnie to samo wydarzyło się podczas wczorajszego meczu z Kalińską. E, przełamanie na dwa do jednego i od razu strata swojego podania po raz pierwszy w meczu na dwa do dwóch. E, także to są takie powtarzające się sytuacje, które są dosyć e, zadziwiające dla mnie, że Iga jest w stanie utrzymywać bardzo dobrze ten swój serwis i nagle w tym drugim secie przychodzi trochę taki kryzysik i to nie jest wcale taka sytuacja, że te przeciwniczki zaczynają grać o niebo lepiej, tylko Iga własnymi błędami trochę oddaje to przełamanie wywalczone sobie w poprzednim gemie. Oczywiście musimy pamiętać o warunkach atmosferycznych w Cincinnati, o tym wszystkim, jak jest wilgotno, jak jest gorąco, bardzo trudno utrzymać intensywność gry i równy poziom przez całe spotkanie. Nawet przy warunkach dużo przyjemniejszych nie jest łatwo to zrobić, a szczególnie przy takich warunkach jest to o wiele, o wiele trudniejsze i mam wrażenie, że to jest bardziej właśnie zasługa tej fizyczności, albo bardziej problem tej fizyczności, który oczywiście musi kiedyś e, dojść do nas, kiedy gramy w takich, a nie innych warunkach atmosferycznych przy takiej pogodzie. No i trafia ewidentnie na Igę właśnie podczas początków tego drugiego seta. Ten mały kryzysik i wtedy Iga ma problemy z ustawianiem się do piłek, ewidentnie jest za daleko od tych piłek. Mam wrażenie, że nie jest w stanie sobie zrobić tych dodatkowych kroczków i często gra samą ręką. Dokładnie to samo mówiłem po meczu z Kirsteą. I dokładnie takie same odczucia mam po meczu z Kalińską, że kiedy przychodzi właśnie ten moment przełamania, to właśnie tak, a nie inaczej wyglądają te błędy. Natomiast yy, dla mnie osobiście patrząc z boku, dużo ważniejsze jest to, że to są błędy, yy, które są spowodowane bardziej fizycznością niż psychiką, że Iga nagle zaczyna szaleć na korcie, zaczyna podejmować jakieś dziwne decyzje, e, spieszyć się. Po prostu widać, że trochę opada z sił i zaczyna trochę szukać rekompensaty tutaj w tym, żeby nie zrobić tych dwóch, trzech kroczków, e, zagrać trochę oszczędniej, bardziej ekonomiczniej. No i to niestety w dzisiejszym tenisie sprawia, że bardzo trudno jest później e, wygrywać punkty w ten sposób, więc tak jak mówię, jeżeli to ma być tylko i wyłącznie fizyczność, to myślę, że w Nowym Jorku Iga będzie w stanie, już będąc przygotowana na sto procent do tego turnieju, to wszystko odpowiednio kontrolować, a jeśli nie, to oczywiście będzie trzeba walczyć z tym, co się ma. Na pewno wszystkie inne tenisistki również będą odczuwać skutki całego tego sezonu, więc po prostu wygra najlepsza. Jeżeli chodzi o cały ten mecz i Igę Świątek, która oczywiście w kluczowych momentach była zdecydowanie lepszą tenisistką po raz kolejny, czy to z Potapową, czy z Kirsteą, czy teraz z Kalińską, było to znowu bardzo, ale to bardzo widoczne, że w tych kluczowych momentach Iga w stanie jest przycisnąć, pomyśleć o tym, w jaki sposób ma zagrać, świetnie wykorzystywać wolne pole, e, które zostawia jej przeciwniczka i grać właśnie tam, gdzie jest bardzo mała szansa na to, że rywalka będzie w stanie odegrać piłkę. Natomiast trzeba przyznać, że Kalińska również potrafiła zepchnąć do defensywy Igę i tych punktów wygranych z defensywy, z kontry było dosyć mało, jeżeli chodzi o Igę. Tutaj faktycznie te szybkości, prędkości, które generowała Anna, mocno naszą tenisistkę robiły wrażenie, bo bardzo często Iga po prostu nie była w stanie już tych piłek odgrywać po dwóch, trzech głębokich atakach zagrywanych przez swoją rywalkę. Także tutaj bez wątpienia jest to taki kolejny czynnik ciekawy tego spotkania. No i ostatnia rzecz to oczywiście serwis, który wciąż nie funkcjonuje do końca dobrze, jeżeli chodzi przede wszystkim o pierwsze podanie. pięćdziesiąt pięć procent trafionych pierwszych serwisów to jest wciąż troszkę za mało. Moim zdaniem, jeżeli Rybakina będzie po drugiej stronie, no to te sześćdziesiąt dwa, trzy, cztery to jest takie minimum, żeby dać sobie odpowiednią pewność siebie w tym spotkaniu i, i, i taki pewnego rodzaju spokój, bo oczywiście drugie podanie po raz kolejny nie zawodziło, było kilka podwójnych błędów serwisowych, naprawdę było ich niewiele, bo tylko i wyłącznie trzy. Natomiast jeżeli chodzi o jakość tego drugiego podania, to czasami już trochę bardziej szwankowała niż w meczu z Kirsteą. Oczywiście baza, siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent tych drugich serwisów było naprawdę dobrych, wciąż głębokich, natomiast pojawiło się kilka takich krótkich, które było zaproszeniem dla Kalińskiej do wejścia w przód, no i Kalińska świetnie to wszystko była w stanie wykorzystywać. Także tak jak mówię, może to nie jest najpiękniejszy tenis, może to nie jest wciąż najwyższa dyspozycja Igi, ale wspominałem przed turniejem, że takiej nie należy się tutaj spodziewać, ale to nic nie zmienia, że Iga wciąż gra dalej w tym turnieju i zmierzy się z Jeleną Rybakiną. I teraz chwilę porozmawiamy sobie oczywiście o Kazaszce, która pokonała sześć do jednego, sześć do czterech liderkę światowego rankingu Arynę Sabalenkę, nocując przy tym jedenaście asów serwisowych. Bez wątpienia ten serwis był bardzo dużym atutem Rybakiny w tym spotkaniu. Nie możemy przejść obojętnie obok ostatnich wyników Rybakiny, która notuje swój najlepszy moment w tym sezonie. Półfinał w Waszyngtonie, półfinał w Montrealu, za każdym razem przegrana z późniejszą triumfatorką tych imprez, więc tutaj bez wątpienia trzeba przyznać, że Rybakina e, rośnie, jeżeli chodzi o dyspozycję w tym sezonie. No i nie możemy przejść obojętnie również obok tego, że Stefano Vukow wrócił do e, boksu w trakcie meczów e, swojej podopiecznej. No i to wygląda e, w taki sposób, że Vukowowi praktycznie się e, buzia nie zamyka. Bardzo dużo jest tych podpowiedzi, bardzo dużo szczegółowych. Tak naprawdę punkt po punkcie jest instruowana Kazaszka, w jaki sposób ma grać. Najwidoczniej jej to po prostu nie przeszkadza, bo znam wiele tenisistek, które na tak intensywny coaching nie reagowałyby zbyt pozytywnie, natomiast prawdopodobnie Rybakina jest tenisistką, która tego potrzebuje, która ewidentnie wydaje się tenisistką taką silniejszą w tych kluczowych momentach, kiedy faktycznie Vukow w tym boksie się znajduje, że ma taką poduszkę, która zawsze mimo wszystko jest gdzieś ubezpieczająca jej te emocje, jej te całe nerwy. No i czy komuś się to podoba, czy nie, to w tym momencie działa i widać, że Vukow był tym brakującym czynnikiem, jeżeli chodzi o e, sztab trenerski, o obecność na trybunach podczas meczów e, Rybakiny. Także jestem ciekawy, jak to wszystko się będzie rozwijać. Natomiast bez wątpienia Rybakina to jest tenisistka, która przy swoim pe- wykorzystanym pełnym potencjale to jest bez wątpienia czołowa piątka, czwórka rankingu W T A. No i pokazała to bez wątpienia po raz kolejny w meczu z Sabalenką. Natomiast warto tutaj podkreślić to, że Aryna Sabalenka no, po prostu znalazła przeciwniczkę, która jej się nie boi, która wie, jak wygrywać z nią i znakomicie była w stanie to wykorzystać Kazaszka, ponieważ Sabalenka no, wciąż moim zdaniem jest daleka od swojej najwyższej dyspozycji. Nawet gdyby Raducanu była trochę bardziej taka mocna, trochę bardziej pewna siebie, to myślę, że byłaby w stanie już w trzeciej rundzie posłać za burtę Arynę Sabalenkę, która wtedy w tym meczu z Brytyjką stroiła dużo min. Widać było, że nie do końca jest tutaj na tym korcie szczęśliwa, że nie do końca chce na nim przebywać. Oczywiście ta bezczelna pewność siebie, którą Sabalenka ma, sprawiła, że w kluczowych momentach nie wstrzymała ręki, natomiast moim zdaniem w ten sposób nie da się wygrywać całych turniejów. No i to widać, że ewidentnie Sabalenka ma problemy z tym, aby te końcowe triumfy ostatnio zdobywać. To jest wciąż dla niej przecież rok bez triumfów wielkoszlemowych. Oczywiście dwa finały, półfinał to są wspaniałe wyniki, natomiast na pewno nawet jeżeli tutaj doszłaby do kolejnego finału Sabalenka i by go nie wygrała, no to bez wątpienia to jest rozczarowanie dla zawodniczki tak utytułowanej, że jako numer jeden światowego rankingu nie będzie w stanie żadnego triumfu wielkoszlemowego w tym sezonie sobie dopisać. Także albo pobudka przed U S Open i faktycznie taka skoncentrowana Sabalenka na pracy, na tym, w jaki sposób doszła do tego miejsca, w którym teraz jest, albo dalej brnięcie w takie trochę nie do końca, mam wrażenie, skupianie się na tenisie, e, trochę rozjeżdżają się, mam wrażenie, te priorytety i nie do końca jest e, możliwość już taka uratowania tego podczas meczu, że, że ewidentnie ten mental nie do końca jest odpowiednio sfokusowany u Białorusinki i wtedy myślę, że pojawi się zimny prysznic podczas turnieju w Nowym Jorku. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, natomiast bez wątpienia tutaj Rybakina wysyła taki sygnał ostrzegawczy już bardzo mocny dla Sabalenki. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało w kolejnych tygodniach, jeżeli chodzi o liderkę światowego rankingu, bo oczywiście tutaj kilkaset punktów zniknie z listy W T A Arynie Sabalence. To oznacza oczywiście, że Iga Świątek jest w stanie tutaj jeszcze wciąż walczyć moim zdaniem o liderowanie w rankingu W T A w tym sezonie, patrząc na to, jak mało ma do obrony punktów względem swojej największej przeciwniczki. Ale oczywiście najpierw trzeba tutaj zrobić ten pierwszy krok i spróbować wygrać po raz pierwszy w karierze w Cincinnati i zdetronizować z drugiego miejsca Coco Gauff, a żeby to zrobić, trzeba najpierw pokonać Jelenę Rybakinę. No i właśnie, pokonać Jelenę Rybakinę, o której sobie tutaj wspominaliśmy, że może być faworytką tego spotkania. Mam wrażenie, że patrząc na ten niski kozioł, który mamy w Cincinnati, na te szybkie korty, no bez wątpienia to będzie mocno premiować e, Rybakinę, która oczywiście potrafiła nawet się w tym sezonie przeciwstawić naszej tenisistce podczas turnieju Rolanda Garrosa, wygrywając pierwszego seta bardzo gładko. Jak na razie trzy mecze w tym sezonie, trzy zwycięstwa naszej tenisistki z Rybakiną, zarówno podczas United Cup, jak i później podczas turnieju w Katarze. No i oczywiście ten wspomniany Roland Garros. Także teraz mamy czwarty pojedynek pomiędzy tymi paniami w tym sezonie, także bez wątpienia jest to już taka dosyć rywalizacja pełną parą. Miejmy nadzieję, że Iga będzie w stanie utrzymać ten pozytywny bilans niepokonanej w tym roku z Kazaszki.
Natomiast aby to zrobić, trzeba tutaj będzie na pewno mocno popracować nad pierwszym podaniem. Ono nie musi być jakoś bardzo szybkie, ale moim zdaniem trochę Iga potrzebuje więcej rotacji przy swoich pierwszych serwisach, które naprawdę tutaj są bardzo premiowane przez tą nawierzchnię, które naprawdę po kontakcie z ziemią bardzo szybko uciekają. Czy to serwisy na ciało, czy to serwisy z boczną rotacją właśnie do forehandu. To wszystko Iga znakomicie potrafi, moim zdaniem musi z tego korzystać częściej. Te płaskie serwisy nie do końca Idze w Cincinnati wychodzą, widać, że ona chce próbować, żeby w końcu trafić kolejny i kolejny i to niestety rzutuje kolejnymi pomyłkami, no i później ten procent pierwszego podania nie wygląda tak, jakby na pewno sobie cały team Igi i sama ona tego sobie życzyła, więc to jest pierwsza bardzo ważna i istotna rzecz. Iga trochę za nisko gra ten serwis, mam wrażenie, że trochę za szybko nurkuje, za bardzo do przodu sobie wyrzuca piłkę i później trudno jest jej znaleźć ten moment, w którym można domknąć nadgarstkiem tę piłkę i ona często niestety leci w aut albo, albo w siatkę, więc tu jest na pewno rzecz, którą można poprawić, to nie jest zbyt trudne. Jeżeli chodzi o korektę, jest na to kolejny dzień treningu, więc miejmy nadzieję, że ten serwis będzie wyglądał lepiej, bo on będzie kluczowy, patrząc na to, że Rybakina na pewno będzie w stanie na drugi serwis, kiedy będzie trochę krótszy, Igę już spychać do defensywy. No i przede wszystkim, jeśli będzie w stanie polegać na, na pierwszym podaniu, jak miało to miejsce w meczu z Sabalenką, kiedy nawet breakpointy była w stanie w tych kluczowych momentach bronić asami, no to na pewno trzeba tutaj być bardzo, ale to bardzo skupionym na swoim serwisie, ale oczywiście odbierając serwis Rybakiny trzeba stanąć też czasami troszkę dalej. To wszystko się zaczęło tak naprawdę od meczu Rybakiny z Igą Świątek podczas turnieju w Paryżu, kiedy Iga przegrywała już w drugim secie z przełamaniem. Przyszła ta komenda od Maćka Ryszczuka, którą przekazał im Fissette, stań trochę dalej do returnu i tak naprawdę od tamtej pory widzimy Igę, która wstaje faktycznie trochę dalej. To wszystko się zmieniło wtedy, no i miejmy nadzieję, że tym razem również zaprocentuje, ponieważ to był ten mecz, w którym wiele rzeczy się zmieniło, jeżeli chodzi o grę Igi Świątek, też moim zdaniem zaufanie do samego sztabu szkoleniowego, przede wszystkim Wima Fissette'a i jego pomysłów. Wtedy właśnie dużo Belg zyskał tą jedną właśnie komendą, tą jedną wskazówką, która sprawiła, że Iga była w stanie ten mecz z Rybakiną odwrócić. Rybakina, która tak jak oczywiście wiemy, ma niesamowicie dobry timing, gra bardzo płasko, ta piłka będzie szybko nurkować, ona będzie odbijać się bardzo, ale to bardzo nisko po kontakcie z kortem. To jest bardzo trudne bez wątpienia dla Igi, jeżeli chodzi o przeciwstawienie się, dlatego trzeba próbować jak najbardziej tutaj używać kątów, tak aby nasza tenisistka nie dawała Rybakinie zbyt dużo czasu na to, aby grać na swoich warunkach, odpychać tymi wysokimi topspinami od linii Rybakiny i później od razu pierwszą, drugą piłką starać się po tym odepchnięciu od linii przyjmować inicjatywę. To są bez wątpienia kluczowe tutaj kwestie w tym spotkaniu. No i też sfera mentalna. Jeżeli chodzi o Igę, jakoś bardzo się nie martwię o sferę mentalną.
A tutaj o Rybakinę to jest wciąż pytanie, które, które zawsze sobie można zadawać, czy ona będzie w stanie w tych kluczowych momentach być na tyle intensywna, bo na pewno nie wolicjonalna. Dobrze wiemy, że ona jest dosyć cicha, te emocje dosyć często tłumi w sobie, więc pytanie, czy tutaj właśnie ta osoba Vukowa będzie w stanie te emocje rozładować tymi wskazówkami, zajęcie Rybakinę trochę innymi myślami niż faktycznie tylko i wyłącznie o wyniku, a tym, co w jaki sposób ma na korcie robić. Jeśli mam być szczery, to chyba sobie podczas relacji live założę słuchawki podczas tego spotkania, żeby słuchać, co faktycznie Vukow mówi podczas tego spotkania, bo zawsze oczywiście oglądamy te relacje na wyciszonym ekranie, tak abyście nie musieli słuchać dwóch komentarzy naraz. Więc mam nadzieję, że uda mi się tak technicznie to wszystko zrobić, aby móc też Wam przekazywać, co Vukow w trakcie tego spotkania podpowiada Rybakinie, no bo to jest bez wątpienia coś ciekawego. Wiem, że nie wszystkim się podoba, ale bez wątpienia jest to taka sytuacja, która nie zdarza się często. No i jak na razie widać, że Vukow był tym brakującym elementem, jeżeli chodzi o tenis Rybakiny, że jeżeli on faktycznie wrócił, to jak na razie to wszystko działa. No i taka jest, a nie inna sytuacja i bez wątpienia Rybakina tutaj prezentując ten tenis do półfinału, wygrywając z Madison Keys, z Aryną Sabalenką, czyli z dwoma triumfatorkami wielkoszlemowymi, naprawdę ma duże nazwiska na rozkładzie. No, jest, jest to małą faworytką, patrząc też właśnie na te e, ostatnie mecze Igi Świątek, które oczywiście były solidne, ale one nie były za bardzo takie przekonujące, aby powiedzieć, że tutaj Iga Świątek wychodzi z takiej pozycji absolutnego pole position przed meczem z Rybakiną. To jest znakomity sprawdzian przed U S Open. Oczywiście ta sprawa rankingowa, porażka Coco Gauff sprawia, że ten mecz jest też o coś więcej. Iga tego turnieju nigdy nie wygrała, więc te motywacje poza tylko i wyłącznie rytmem meczowym na pewno są duże. Natomiast Iga Świątek myślę, że przede wszystkim tutaj ma dobry sprawdzian i też taką odpowiedź na to, gdzie faktycznie przed U S Open na kortach twardych jest, i zobaczymy już w niedzielę, jak to spotkanie się potoczy. Natomiast tak jak wspomniałem o drugiej połowie drabinki, Weronika Kudermietowa kontra Jasmine Paolini. Włoszka pokonała Coco Gauff w sesji wieczornej w trzech setach Amerykankę. Trzeba przyznać, że po raz kolejny no nie był to chyba zbyt piękny mecz do oglądania, patrząc na to, że szesnaście podwójnych błędów po raz kolejny popełniła Coco Gauff. Bardzo duża ta liczba podwójnych błędów po zmaganiach na kortach Rolanda Garrosa, kiedy już myśleliśmy, że Coco ustabilizowała ten serwis, no to nic bardziej mylnego, ponad sto niewymuszonych błędów łącznie u obu tenisistek, także ten mecz był bardziej taki przepychany niż faktycznie można tutaj powiedzieć cokolwiek wspaniałego o, o nim, jeżeli chodzi o poziom gry.
Tylko i wyłącznie trzydzieści zagrań wygrywających, jeżeli chodzi o obie tenisistki łącznie, także można sobie wyobrazić, jak to spotkanie wyglądało. No i Jasmine Paolini wraca do gry o największe skalpy po raz kolejny, tym razem z Kudermietową, bez wątpienia będzie tutaj dużą faworytką tego półfinału. No i zobaczymy, która z tych tenisistek zagra z lepszą z pary Rybakina kontra Iga Świątek. Te mecze oczywiście już w niedzielę, tak jak wspomniałem, w okolicach wieczoru naszego czasu, także szykujemy się, odpoczywamy w sobotę i trzymamy mocno kciuki za to, aby Iga Świątek po raz kolejny pokonała w tym sezonie Jelenę Rybakinę. Ja Wam za dzisiaj już bardzo, ale to bardzo dziękuję. Niezmiennie zachęcam do subskrypcji naszego kanału, do łapek w górę, dyskusji w komentarzach i korzystajcie oczywiście z lata, którego już nam niewiele zostało według prognoz, także trzymajcie się.